Siemanko, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tak trochę bardziej sebowo, wiecie, kurde, postanowiłem zmienić imidż i ten, zamiast czapkę do tyłu dałem czapkę do przodu, takie niesamowite rzeczy. Otóż witam was w kolejnym odcinku Spróbuj się nie zaśmiać. Dzisiaj po prostu niesamowita edycja Spróbuj się nie zaśmiać, i gdzie, nie wiem czy uwierzycie, ale będziemy próbowali się nie śmiać. Właśnie tak. Nie wiem jak to będzie, nie wiem, ponoć challenge jest niesamowicie trudny, impossible hardest version in the world. Tak więc zobaczymy, zobaczymy czy damy radę. No i po prostu zaczynajmy. Dobrze, co my tutaj znajdziemy? Co my tutaj znajdziemy? Halo? Oluju, oluju, troszeczkę musiał się zedrzeć, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. Oho, ho, ależ to było do... To było dobre, kurde, hardest version in the world. Czego te dzieci się tak... What? What? No okej, no to było takie... Takie... Całkiem, całkiem można się z tego... Można się uśmiechnąć, tak? Ale też nie powiemy, nie można powiedzieć, że to było, kurde, wiesz, takie... No dobra, cicho już bądź. Że to było takie niesamowicie, niesamowite. Tak? No właśnie. O nie, dzieciątko się śmieje. I co teraz? Hmm, hmm, hmm. Dajcie coś mocnego. To nie jest hardest version in the world. Halo! Zaśmialiście się chociaż raz, bo ja tak średnio. Oluju. Oluju. Szczeliła sobie kurde konfetti w twarz. Niesamowite. Naprawdę niesamowite. Przepraszam, że ja dzisiaj taki jestem żywiołowy i tak kurde energicznie reaguję. Energicznie, ale no kurde... Co, to nie jest wyzwanie. Halo, panie hardest version, dajcie coś mocnego. Co tu się wyprawia? What the fuck, dlaczego ona ma na koszulce Satan? Oluju. Kawał, kawał kobiety, nie powiem, że nie. O ile to była dziewczyna, ale wydaje mi się, że tak. Do siły. Przepraszam, aż ziewam z tych emocji. <laughs> No dobra, to było akurat było dobre. <laughs> What? To było okej. To było w porządku. Dobrze, dobrze, dobrze. O nie. Powąchał już swojego, swojego rowa i aż umarł z tych emocji. Tak to jest.
Różnie ludzie reagują na pierwszy pocałunek. Co to jest? Aha. Bałałajkę mu narysowali. <laughs> Tak, ale było dobre. Nie powiedzcie mi, że nie. To było dobre. Okej. To mi się podobało. Kurde, pokonał go Kamehanem. Dobre. Dobre. O nie, ten filmik już widział każdy po milion razy. Dlaczego go daliście tutaj? Nie, tylko nie to. Ten film też każdy widział milion razy, ale, ale był, jest zabawny. Ale fajna małpka. <laughs> Fajna małpka, fajna, bardzo fajna małpka. Oluju. Oluju. No nieźle. No to ciekawy, ciekawy ślub. No nieźle. Dawaj, Andrzeju, dawaj, skacz, skacz. Uj. To sobie popłynął. Dobre. Dobre, kurde. Rosjanie, o ile, no wydaje mi się, że to są Rosjanie, zawsze, zawsze spoko. Przepraszam za to ziewanie. Zróbmy może spróbuj nie ziewnąć challenge, co wy na to? O shit. Zróbmy spróbuj nie ziewnąć challenge, będę próbował nie ziewać. Bo śmiać to tak średnio przy tym filmie. Hmm. Co za gość. No nieźle. Coś czuję, że krzesełko nie wytrzyma. No nieźle. Okej. Bardzo fajnie. What? Januszu biznesu, coś ty zrobiłeś. Coś ty narobił, Andrzeju. Pyr. O lol. Przedziurawiło się. To miało być najmocniejsze, co przyszykował dla mnie YouTube. Panie YouTube. Jestem rozczarowany. Sądziłem, że będę oglądał coś naprawdę mocnego. Coś, co kurde mnie powali. I w końcu... I w końcu...
Się zaśmieje. A tutaj słabo, słabo. No cóż, przyjaciele, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, komentarz dla statystyk. Pamiętajcie o tym, aby dołączyć do naszej grupy na Facebooku Kaczki Rafałcza, aby zalajkować fanpage, aby ogarnąć Instagrama, a także inne linki w opisie. No i, i tyle. Tak więc no cóż. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Przepraszam za bekanie. Tak, właśnie tak. Mm. No, tak więc trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa pa. To, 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 to.
O nie.